Panda. Panda. Panda, chodź. Panda. Kinga. Umiesz kung fu, panda? Pytam ją, czy umie kung fu. Czy to jest kung fu panda? Ludzie tacy. Tu, to, teraz to jakoś odda skalę, wiesz, że tłum ludzi jest takiej wysokości. Jemu mniej więcej do kostek są ludzie. Obiekty olimpijskie.
Beznadziejnie jest, skoro wycieczki tak napisane, bo wiedzieli, że zamarznie.
Tak, tak.
Oni mają taki całoroczny, nie?
Oni mają całorocznie, dokładnie.
Ale, tak, ale wiesz, jak jest zima, to powinni w tym terminie zmieniać troszeczkę.
Coś tam zmieniać. Ale przypominają mi również coś z pochwą, ale już nie z mieczem.
Zapierdol nie lubił Japońców, samurajów, a sami mieczami machają. No, no dobrze. Moja kaczka się smaży, znaczy takie pisklaki. Ciekawe, co to jest za ptak. Kaczka, co to jest?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć.
No dopiero tu się robi mu tak, o.
Ja mam krótkie rękaw pod spodem, trochę wypiłam, to już mi cieplej niż rano.
No teraz jak to noc jest ciepło, wiadomo. Słońce. U pani nie no, nie żeby wódka coś zrobiła, tylko oczywiście jest temperatura jest dodatnia. Przepraszam bardzo, ja kręcę wideo selfie, nie w tą stronę. Myślałem, że w tamtą, a jednak nie w tamtą. Bez kitu. I te... Tak się mają Chińczycy właśnie. To jest lud chiński, to jest lud chiński, proszę bardzo.
Ale ten ciut wyższy.
To z okolic Syczuanu, z okolic Syczuanu Chinka. Ja jestem gruby? Nie, no nie w Sylwestra. Taki pucułowaty może, nie gruby, taki. Puszysty. Puszysty. Tylko. A ja?
Ja cały czas kręciłem odwrotnie, wiesz. Celowałem w tamtą, myślałem, że to jest filmik tą. A to selfie. Mówię, co jest? Coś ciemno. Ale to taki fajny filmik właśnie wyszedł przez to selfie. Cztery łapy psa. Taki sylwester, proszę ja ciebie. Taki sylwester. Ta szenta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle.
Idzie zwolna, stokrotno witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą czy nie?
Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą czy nie, czy mą czy nie?
Jeśli nie potraficie mnie zrozumieć, proszę powiedzcie mi, spróbuję wyjaśnić po angielsku. Ja. Przedstawię najpierw naszą organizację. Nasze centrum składa się z dwóch działów. Pierwszy, trzysta metrów stąd, widzą Państwo duży budynek z czerwonym krzyżem. Jest to nasz szpital. Oraz drugi, w którym obecnie się Państwo znajdują, Centrum Konsultacji i Opieki Medycznej.
Fajnie gada. Drugi Grzegorz Kelly.
Naszym celem jest propagowanie tradycyjnej medycyny chińskiej. Każdego dnia przyjmujemy wiele delegacji i grup z całego świata.
Najpierw było sześć, kurwa, teraz dwadzieścia. Nie, koniec. Już mi się tych truskawek odechciało jebany.
Szuło, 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 no szef!
Z truskawkami jest kot, nie? Tam mi coś będzie chciała sprzedać. Kurwa, se stanąłem, wiedziałem. Stanąłem se, ta już mnie będzie wachlarze sprzedawać, no.
To jest tak ciepło na wachlarzu.
Nie, no na wachlarze jest kot.
Jak mi chyba pokazuje, że masz trzysta...
No, niepotrzebnie, niepotrzebnie. To będzie sensacja jakaś?
Będziesz śpiewał teraz.
Dobra, ustawili się publiczność, panie Janie.
Wstań, rano wstań, wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, bim bam bom, bim bam bom.
Świetnie śpiewają. Brawo!
Ze względu na to, że to jest taka sieć pajęcza, w środku po prostu jest powietrze, następuje wentylacja. Ciepło potrafi to trzymać, ale jeśli tego ciepła nie musi trzymać, to oddaje, e, oddaje, oddaje to ciepło.
We can try together.
Możemy samo, sami, e, how about the uh, humidity?
Uh, you know, uh, silk one always keep our skin fresh, no sweating, because they have a specially structured fresh air, just change easily.
Mhm. Aha. Więc to oddycha i też e, jakby oddaje wodę, tak? Tutaj nie, nie powinni Państwo pod taką kołdrą się spocić. E, nie ma, nie ma wilgotności. Jest?
Yes, we can try together.
A, e, proszę bardzo, cztery osoby, zapraszam panów, panie, kto chce.
Yeah, they will know how to make the feel.
Stańcie sobie obok mistrza.
Rozciąganie.
Yeah, everybody can
Tak.
Poranna gimnastyka.
join us. We can do together.
Każdy będzie mógł spróbować, mamy parę warstw do przeciągania.
Okay, catch more.
Nie, nie przeciągajcie struny. Kurwa, z takiego małego?
Uh, yes, slowly.
Patrz, kurwa. Ale ja. No to akurat aparatem można było nagrać, bo telefon tego nie zdzierży.
It's very good the first time for you.
To jest zbyt małe, telefon tego nie widzi.
Okay, we put the corner.
Całkiem nieźle jak na pierwszy raz. Pani tak mówi, a ja potwierdzam.
Co? To ciężko utrzymać, w ogóle to się musi non stop kręcić z jakąś prędkością, żeby ci stało. A ty mówisz, że oni niesprawni. He.
On powiedział, że nawet jeszcze nie jest na emeryturze.
Patrz, patrz. Patrz, patrz, o to też fajnie co on robi.
Ale może być
Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh.
化作那风中花蕾，自由飞舞不相识。自我儿，自我儿。